To był ten wielki apel, taki ważny, na którym wszyscy muszą być cicho, patrzeć na dyrekcję i udawać, że ich życie nie rozsypuje się w środku, bo stoją już 20 minut na betonowej podłodze. Wszystkie klasy ustawione jak w wojsku. Nauczyciele zestresowani. Dyrektorka zaczyna przemowę, a jej głos odbija się echem od ścian sali gimnastycznej. I wtedy wchodzi gwiazda dnia. Kuba, chłopak z drugiej ławki, znany z tego, że ma w życiu misję, przypadkiem zrobić coś, co wszyscy zapamiętają na zawsze. Kuba dostał zadanie trzymać szkolny sztandar. Wydawało się proste. Trzy osoby, dwóch stoi z boku, Kuba w środku z masztu trzymającego godność szkoły. No i stoi. Dumnie. Poważnie. Jakby był bohaterem narodowym. Aż do momentu, kiedy kichnął. Ale to nie był normalny kich. To był taki kich, który wychodzi z trzewi. Kich, który brzmi jak startujący autobus. I w tej jednej sekundzie maszt wymknął mu się z rąk. Najpierw przechylił się w prawo, potem w lewo. Potem zrobił obrót, którego nawet olimpijskie gimnastyczki by mu zazdrościły. Aż nagle trach. Maszt uderza o podłogę, odbija się i uderza w bęben szkolnego chóru. Bęben robi bom! Cała sala podskoczyła. Cisza, martwa cisza. Dyrektorka patrzy na Kubę jak na człowieka, który właśnie zdetonował tradycję szkoły. Kuba czerwony jak pomidor, wygląda, jakby chciał się wylogować z życia. I wtedy, jakby los chciał dokończyć show, ktoś z pierwszej klasy, próbując nie parsknąć śmiechem, wypuścił takie mini pff. A to wystarczyło, żeby rozprężyć cały tłum. Cała sala wybuchła śmiechem. Nawet kilku nauczycieli nie wytrzymało. Dyrektorka zrezygnowała, poprawiła okulary i powiedziała: niech ktoś podniesie ten sztandar. Kuba do dziś ma zakaz trzymania czegokolwiek dłuższego niż długopis na oficjalnych wydarzeniach.